Jedni nazwą to rozczarowaniem, inni zawodem, a jeszcze inni niedosytem. Kamil Stoch nie stanął dziś na podium Mistrzostw Świata Falun. W konkursie na normalnej skoczni był dopiero 17. Wygrał dość niespodziewanie Norweg Rune Velta. Michał Regulski.
Słabe próby treningowe mistrza olimpijskiego nie były dziełem przypadku. W konkursie Kamil Stoch nie skakał na medal 90 oraz 89 metrów i dopiero 17. miejsce ex aequo z Klemensem Murańką.
Słabszy konkurs w wykonaniu Kamila, mimo że ta seria próbna już pokazywała, że jest niedaleko rozszyfrowania tej skoczni, rozgryzienia jakby sposobu na jej skakanie.
Zawiódł też Piotr Żyła, bo nie wszedł nawet do finałowej serii. Konkurs Polakom uratował Jan Ziobro, który dwukrotnie skoczył 91,5 metra i w debiucie na Mistrzostwach Świata zajął 8. miejsce.
Cel przewodni na te dzisiejsze zawody to był taki spokój, żeby zachować spokój, bo wtedy, gdy jest spokój i taki relaks, to mniej błędów się pojawia.
Walka o medale była pasjonująca. W finale Severin Freund 96-metrowym lotem poprawił rekord skoczni Rune Velty, ale chwilę później Norweg opanował nerwy i nie pozwolił odebrać sobie złotego medalu. Wygrał o 0,4 punktu.
Byłem zdenerwowany, ale na szczęście też skoncentrowany na celu, który chcę osiągnąć.
Second place is awesome, and I was about the same margin ahead of him in Willingen, and <laughs> so.
Drugie miejsce to wspaniały wynik. Byłem lepszy od Velty w Willingen. Teraz on się zrewanżował w najlepszym dla siebie momencie.
Trzecie miejsce dla szczęśliwego Stefana Krafta.
To niesamowite uczucie, wielki sukces, marzenia się spełniają.
It's amazing feeling. It's very awesome. A dream comes true again, and yes, now I have a medal in the first competition here.
Zdobyłem pierwszy indywidualny medal na dużej imprezie, jest fantastycznie.
Fantastic.
W niedzielę na skoczni rywalizacja drużyn mieszanych bez udziału Polaków. Największe szanse na medal znów mają Austriacy, Niemcy i Norwegowie.
To teraz krótko i konkretnie. Sebastian Szczęsny pyta, Kamil Stoch odpowiada o tym, co było dziś i o tym, co może wydarzyć się w konkursie na dużej skoczni. Gdzieś między słowami z pewnością wyczują Państwo nutkę żalu.
Trzeba przyznać, Kamil, szczerze, otwarcie, że od początku, od pierwszego tak naprawdę, od pierwszych skoków treningowych, jak gdyby nie spasowałeś się z tą skocznią.
No rzeczywiście ta skocznia jest przynajmniej dla mnie niedobra. Nie będę tutaj używał innych słów. <laughs> Rzeczywiście nie potrafiłem znaleźć na nią sposobu. Źle jeździło mi się pozycji najazdowej, później sam kierunek odbicia był też niedobry, a tutaj w locie nic nie można nadrobić. Tutaj wszystko dzieje się na progu, dlatego też te skoki wyglądały tak, a nie inaczej. Po pierwszych treningach już wiedziałem, że będzie naprawdę bardzo trudno. Przede wszystkim szukałem takiego luzu, takiej swobody, zwłaszcza w pozycji najazdowej. Nie potrafiłem tego znaleźć. Mam nadzieję, że już na dużej skoczni będzie zupełnie inaczej i przede wszystkim wrócą takie fajne, fajne skoki i przede wszystkim też radość ze skakania.
Było o skokach, będzie o biegach. W Falun odbyły się dziś biegi łączone. Wśród pań triumfowała Norweżka. Nie, nie Marit Bjoergen, lecz Therese Johaug. Justyna Kowalczyk nie startowała, a super czempionka, czyli Bjoergen, w całej rywalizacji była zaledwie tłem.
Dla Marit Bjoergen mógł to być bieg o wejście do historii, ale ona nie była w stanie walczyć ani o zwycięstwo, ani nawet o podium. Była szósta.
To nie był mój dzień, ale jestem dumna z koleżanek. Pierwsze i drugie miejsce to jest coś.
Warunki dyktowały Charlotte Kalla z Teresą Johaug. Szwedka długo prowadziła, ale Norweżka takiej monotonii znieść nie mogła. Zaatakowała i wygrała. Druga też Norweżka Astrid Jacobsen. Charlotte Kalla wywalczyła brąz.
Cieszę się bardzo, to mój pierwszy indywidualny medal Mistrzostw Świata i to zdobyty w Falun.
Polki w 30. Ewelina Marcisz po 25. miejscu w sprincie, dziś 27. Trzy pozycje wyżej Kornelia Kubińska.
Wiadomo, klasyk był tą mocniejszą moją stroną, widać było, że naprawdę się dobrze czuję. Na łyżwie troszkę mi już brakło.
Justyna Kowalczyk nie wystartowała, trenowała. Jutro sprint drużynowy, w którym z Sylwią Jaśkowiec chcą wejść do ścisłej czołówki.
O początek eliminacji o 12:20 w dwójce. Zawsze uśmiechnięta, zawsze rozmowna i prawie zawsze w czołówce. Na swój złoty medal Mistrzostw Świata w biegu łączonym Therese Johaug czekała ładnych parę lat. Jak smakuje to zwycięstwo, opowiedziała Alkowi Dzięciołowskiemu.
Therese Johaug, zdecydowanie najlepsza zawodniczka na 15 km. Therese, what a wonderful race.
Wspaniały bieg i piękna historia, Therese.
And what a wonderful history, story.
Brązowy medal w Oslo, srebrny w Val di Fiemme, a tu złoty.
Bronze in Oslo, silver in Val di Fiemme, and finally gold here.
Niesamowite. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak smakowite jest to zwycięstwo.
I can imagine that tastes very well, but tell me how good.
<laughs> Oh, that's true. I'm not think about it, but that's true.
Rzeczywiście, byłam dziś w bardzo dobrej formie.
Oh, it's so amazing.
Przed startem postanowiłam, że spróbuję zaatakować już w stylu klasycznym.
My shape was so good today. I decided before start that I will try in the classic and go hard.
Do ostatniego podbiegu sytuacja nie wyglądała tak dobrze jak potem.
And I feel like maybe I was a little bit tough to the last hill in the classic part, and I have to be behind the Charlotte and Astrid in the first lap for skating.
Na pierwszym okrążeniu stylem łyżwowym biegła jeszcze ze mną Charlotte Kalla i Astrid Jacobsen.
But I feel like my body was better and better, and then my chance was the hill.
Czułam się coraz lepiej, dostrzegałam swoją szansę na podbiegu i wreszcie wypracowałam przewagę, ponieważ oprócz dobrego przygotowania miałam też świetnie przygotowane narty, wszystko ułożyło się po mojej myśli.
I have to try there, and I get a gap, and the team has done a really good job. So it's beautiful to pass the line and know that you was the best today in front of all these people.
Miło jest minąć metę ze świadomością, że się wygrało. Jestem bardzo szczęśliwa.
So I'm so happy.
W biegu pań całe podium dla Skandynawii. U panów skandynawska pustka. Mistrzem świata w biegu łączonym na 30 km został Rosjanin Maksim Vylegzhanin. Srebro dla Szwajcarii, a brąz dla Kanady.
Przed biegiem mężczyzn Szwedzi zastanawiali się, jak z podium zrzucić Norwegów. Koniec końców w trójce nie znaleźli się ani jedni, ani drudzy, choć i jedni, i drudzy swoich szans szukali. Wygrał Rosjanin Maksym Vylegzhanin, 30 km, a o zwycięstwie decydował sprint.
Taktyka była taka, żeby być pierwszym na mecie.
Taką samą taktykę jak Therese Johaug miał Dario Cologna. Szwajcar też zaatakował na podbiegu, nadrobił sporo metrów, ale do obrony tytułu zabrakło centymetrów.
Lepiej ostatecznie być drugim niż czwartym. Cóż, dziś srebro, ale w następnych biegach będę chciał złoto.
Jak na razie najbardziej utytułowanym biegaczem w Falun Alex Harvey, w sprincie drugi, na 30 km trzeci.
Najbardziej utytułowani to są moi serwismeni. Narty przygotowali fenomenalnie.
Polacy nie startowali. Maciej Staręga z Maciejem Kreczmerem przygotowują się do sprintu drużynowego.
Do Falun jeszcze wrócimy, ale teraz w sportowej sobocie czas na futbol. I sprawdzamy, jak wyglądają Mistrzostwa Świata widziane oczami internautów. W sieci najgłośniej jest o skokach narciarskich i nowej jednostce miary.
W historii sportu mieliśmy już jedną wentę, mieliśmy i bródkę. Teraz mamy weltę, czyli jak o 0,4 punktu pokonać rywala i zostać mistrzem świata. Taki fakt przed kibicami skoków narciarskich ukryć się nie mógł, jak i to, że skocznia trudna i że w sporcie różnie bywa. Na portalach społecznościowych królują także mistrzowie. Kanadyjczyk Alex Harvey, srebrny i brązowy medalista z Falun, znalazł czas, by pochwalić się medalem i nowym samochodem. Za zwycięskiego Maksima Vylegzhanina, na szyi którego złoty medal zawisł pierwszy raz w karierze, kciuki trzymała znana z miłości do Rosji i Rosjan Justyna Kowalczyk. A skoro przy miłości jesteśmy, to norweskie media rozpisują się, jakoby Kowalczyk z Peterem Northugiem tworzyli piękną parę. Sama zainteresowana sprawę traktuje z przymrużeniem oka.